Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo, tę pomoc udzieloną polskim przedsiębiorcom można opisać słowami: za mało, żeby żyć, za dużo, żeby umrzeć. I trochę pozostaje pytanie, co dalej? Ponieważ to, że z epidemią będziemy żyć jeszcze przez wiele miesięcy, przecież wszyscy doskonale wiemy, zanim wytworzy się odporność grupowa naszego społeczeństwa. Więc pytanie, co dalej? Czy mają Państwo plany ewentualnościowe na kolejną falę pandemii, na brak spadku zachorowań, a być może na wzrost zachorowań, na to, że śmiertelność będzie jednak trochę wyższa? Czy szykują się kolejne zamknięcia, lockdowny? Czego mogą się spodziewać polscy przedsiębiorcy? Bo oni sobie codziennie zadają pytanie, czy to już jutro coś się zmieni, a może pojutrze, a może za tydzień? Czy ta pomoc mi wystarczy? Czy mam utrzymać pracowników? Panie ministrze, czy zauważyliście może wzrost niewypłacalności firm, rozpoczęcia postępowań restrukturyzacyjnych tych firm? Czy mają Państwo przewidywania wzrostu skali upadłości polskich firm? Czy on będzie już teraz, może na wiosnę? Czy Państwo czegoś takiego nie przewidują i wsparcie państwa może nie będzie potrzebne? Ale jeśli będzie potrzebne, to jak to wsparcie będzie wyglądało? Jakie to będą kwoty? Jakie narzędzia? Jakie instrumenty? I chciałam się także upewnić tutaj o młode, nowe firmy, które powstały po 30 listopada i które miały tego pecha, że w swoją nową działalność, w którą zainwestowały pieniądze, wzięły leasingi, zatrudnili ludzi, rozpoczęli na okresie pandemii i ich pomoc niestety nie obejmuje. Czy Państwo to zmienią w najbliższych nowelizacjach ustaw?